Szanowni Państwo, otwieramy dzisiaj uroczyście kampus Politechniki Koszalińskiej. Nowy kampus przy ulicy Śniadeckich. Uroczyste i symboliczne jest to otwarcie, gdyż 3 czy 4 budynki już pracują, uczą się w nich studenci, pracują nasi naukowcy. Jeden jeszcze pachnie farbą, ale też już jest użytkowany, no a jeden jest właściwie, jak widzimy w tej chwili, wykańczany. Dlatego to otwarcie ma symboliczny charakter. Szanowni Państwo, kończy się projekt, z którego finansowaliśmy budowę tego kampusu i jest to najlepszy moment święto uczelni, aby dokonać otwarcia tych obiektów. Uważam, że taki kampus z takim wyposażeniem to jest najlepsza wizytówka naszej uczelni i moim zdaniem jeden z silniejszych magnesów, który może powodować, że młodzież będzie wybierała Politechnikę Koszalińską jako miejsce do studiowania.
Ministra Jurga, jeśli dobrze pamiętam wtedy, do tego, aby na tej liście.
I dlatego ja osobiście uważam, że to jest właśnie najważniejsze, czyli to jest to, co będzie w ciągu 8-10 następnych trudnych lat powinno przynosić nam korzyści. Bardzo się cieszę, że będziemy też wspólnie z miastem niebawem oddawać do użytkowania końcowy obiekt tego kampusu, halę widowiskowo-sportową, która podobnie powinna mieć charakter zatrzymania, taki charakter zatrzymania młodzieży. Poczekajcie, nie za szybko, bo musimy zrobić sobie zdjęcie. Tak, bardzo proszę, panie kanclerzu.
Ale nie po palcach, nie po palcach.
Można ciąć, można ciąć.
Historyczne.
Brawo.
Ruchem jednostajnym, bez przyspieszenia.